ISAMU przeszedł całkiem ciekawą przemianę sylwetki, w której stracił tylko sześć kilogramów, a poprawił ją diametralnie. No i na pierwszym zdjęciu możemy zobaczyć osobę, która wygląda, jakby nigdy w życiu tak naprawdę, może nie to, że nie trenowała, bo często ludzie mylą to, że ktoś trenuje, to musi wyglądać. No to tak jak ktoś bierze sterydy i musi wyglądać. No nie jest, <laughs> zazwyczaj tak to nie jest. Są osoby, które trenują, nie mają fenomenalnej sylwetki, ale są bardzo silne. Także jest to po prostu osoba, która nie przykładała się mocno do diety, tak to nazwijmy. A na zdjęciu numer dwa widzimy już bardzo przyzwoicie wyglądającą sylwetkę. Widzimy sobie nawet żyłki na barkach, widzimy zarys klatki, mamy sobie wcięcie w talii, przebijający się sześciopak. Także jest to sylwetka, która oczywiście możemy ją jeszcze troszeczkę dopracować, dociąć mocniej, ale czy na pewno warto, czy on tego potrzebuje? Na pewno na plaży w Milanówku by nie wstydził się zdjąć koszulki, także propsy, dobra robota. Obserwuj kanał po więcej, przyjacielu.